Zenon Martyniuk, legenda muzyki disco polo, powraca do świata telewizji, by podbić serca widzów, tym razem jako juror. Stanie przed nowym wyzwaniem, oceniając młode talenty, program Disco Star wraca na antenę Polo T V z wielkim rozmachem. Tegoroczna edycja przynosi ze sobą znaczące zmiany, w tym nowy skład jury, który ma za zadanie przyciągnąć zarówno starych, jak i nowych fanów. Disco Star powraca na antenę Polo T V. Po pięcioletniej przerwie program Disco Star zagości na antenie Polo T V, zapowiadając wielki powrót muzyki disco polo. To właśnie w Disco Star odkryto nowe gwiazdy, co czyni program kultowym miejscem dla aspirujących artystów. W nowej edycji show, która zadebiutuje w jesiennej ramówce, czekają na nas emocjonujące występy. Pierwsze castingi online rozpoczną się pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dając szansę wokalistom z całej Polski oraz Polonii amerykańskiej. Oprócz klasycznych selekcji, będą również wyjątkowe wyzwania dla uczestników, co jeszcze bardziej podniesie stawkę. Zenek Martyniuk nowym jurorem programu. Zarobi krocie, program Disco Star po latach przerwy wprowadza świeże zmiany, które mają zachwycić zarówno starych, jak i nowych fanów. Jedną z najbardziej ekscytujących jest dołączenie Zenka Martyniuka do składu jury. Zenon, ikona muzyki disco polo, znany z zespołu Akcent, zdecydował się przyjąć rolę jurora po długich namowach. Mimo początkowych obaw dotyczących swojego doświadczenia w roli telewizyjnego jurora i obawy przed krytyką, atrakcyjna oferta finansowa przeważyła jego decyzję. Jak ustalił serwis Shownews, Zenek Martyniuk za swoje zaangażowanie w program Disco Star otrzyma rekordową stawkę wynoszącą dwadzieścia tysięcy złotych za każdy odcinek, co jest najwyższą sumą w historii programu. Dla porównania, poprzedni znany juror, Marcin Miller, zarabiał o połowę mniej. Oprócz Zenka, w składzie jury zobaczymy także Marcina Millera oraz Skolima.
Trwają także rozmowy z Magdaleną Narożną.